Cześć kochani!
Cześć!
Jesień. Ta smutna, deszczowa jesień zbliża się wielkimi krokami. Oszczędzała nas w tym roku, bo październik naprawdę był piękny. Ale tak, będzie coraz więcej deszczu, będzie coraz więcej chmur, a słońce coraz szybciej będzie się chować. Tak, i każdemu z nas przydadzą się takie umilacze, takie rzeczy, dzięki którym my poczujemy się lepiej, będzie nam przyjemniej, będzie nam przytulniej, jakkolwiek, aby tylko przetrwać tę deszczową, zimną, nieprzyjemną jesień. I ja takie umilacze jesienne mam. Wzięłam dzisiaj, pokażę Wam. Mam nadzieję, że się spodobają, może Was zainspirują i też sobie coś z tego kupicie. Od razu przejdźmy do rzeczy, przejdźmy do pierwszej rzeczy. No nie byłabym sobą, gdybym tutaj perfum nie przyniosła. Wiecie, jak ja kocham zapachy. Mam fioła na punkcie zapachów. I ostatnio był taki vlog, nie tak dawno, o perfumach. I coś tam pytałam Was i w komentarzach bardzo dużo dostałam odpowiedzi: spróbuj perfum marki Tom Ford. I ja już czuję, że jestem gotowa na przygodę z tą marką. To jest tak, słuchajcie, że perfumy marki Tom Ford albo się kocha, albo nienawidzi. Nie ma nic pomiędzy, słuchajcie. I to już wiele osób mi mówiło, że ktoś jest bardzo na nie, albo jest bardzo na tak i używa tych perfum długimi, długimi latami. Na początek, słuchajcie, nowość. Nowość od marki Tom Ford Metallique. Kiedy po raz pierwszy spryskałam się tymi perfumami i mój pan małżonek zszedł z góry na dół, zapytał mnie: o, pieczesz jakieś ciasto. Mówię: nie, to ja tak pachnę, nie ciasto, bo na mojej skórze te perfumy pachną naprawdę ciastem, wanilią, czymś takim mniamuśnym. Co ciekawe, przed włączeniem kamery zrobiłyśmy test, jak pachną te perfumy na nadgarstku Karoliny. I Karolina, chodź jeszcze z tym nadgarstkiem, bo ja aż nie wierzę. U Karoliny to jest zupełnie inna historia.
No teraz może ta wanilia delikatnie bardziej się przebija, ale ja jej nie czuję jakoś bardzo, tym bardziej, że ja nienawidzę zapachu wanilii.
Nie. To jest tak minimalnie.
Tak.
Słuchajcie, to jest niesamowite, jak perfumy potrafią wiązać się różnie z różnymi skórami. U mnie te perfumy to jest głównie wanilia, prawie od początku do końca. U Karoliny teraz minimalnie. To jest niewiarygodne. Dlatego tak ważne jest, żeby właśnie zawsze spryskać nadgarstek, nie kierować się tym, jak ktoś pachnie do końca, bo na naszej skórze może być inaczej. Słuchajcie, to jest zapach, w którym jest wanilia w nutach tych dolnych, ale w tych środkowych jest Jest taki składnik heliotrop i są to takie fioletowe kwiatki, które właśnie odpowiedzialne są za ten waniliowy zapach. Jest tu też bergamotka i różowy pieprz, których ja nie czuję. Jest głóg konwalia, to się zgodzę. Jest drzewo sandałowe, no ale w moim przypadku jest bardzo tak, słuchajcie, jeśli używam tych perfum tak ciepło, otulająco, tak miło. Dla mnie to jest idealny zapach na jesień i ja nie potrafię przestać go używać, aczkolwiek jak pierwszy raz się spryskałam, mówię, nie no, sama wanilia, dziękuję bardzo, ja nie chcę. No i później tak jakoś mnie kusiły te perfumy, a opakowanie jest piękne. Mówię, a spróbuję jeszcze raz. Słuchajcie, spróbowałam drugi, trzeci, czwarty, dziesiąty. No zakochałam się w tych perfumach. Jest to taki dla mnie idealny zapach na jesień, bo właśnie on tak mnie otula i sprawia, że jest mi ciepło. Z perfumami marki Tom Ford jest tak, że mam wrażenie, że one tak trochę hipnotyzują. Że one są tak wyraziste, tak wyjątkowe w odbiorze, że mało która marka tak potrafi działać na zmysły. Drogie są te perfumy, w ogóle wszystkie marki Tom Ford. Akurat ten flakon 50 ml kosztuje 450 zł, jest to jakaś tam promocyjna cena, one pewnie zaraz będą droższe. Ale naprawdę piękny zapach, tylko to też nie jest tak, że ten zapach polecam dla każdego, w każdym wieku. Nie. Nie każdy się w tym zapachu zakocha. Ja się zakochałam, bo ja lubię takie ciepło, otulenie. Mi bardzo pasują. Karolina, tobie też?
Tak.
Tak. Tak.
Tak, bo u mnie nie czuć tej wanilii.
U Karoliny na nadgarstkach, słuchajcie, nie czuć wanilii. Bardzo polecam, nazywają się Metallique. Nic metalicznego w zapachu, metalizującego, nic takiego nie mają. Polecam. Idziemy dalej. Jak był zapach, to teraz książka. Książkę poleciła moja przyjaciółka. Mamy wiele wspólnego. Wiem, że no, lubimy te same książki, bo już to sprawdzałyśmy wielokrotnie. Na 10 książek 9 nam zawsze tak samo pasuje. I to jest książka Jakuba Szamałka, na której widać troszeczkę filiżanka po kawie <laughs> tutaj stała. Czekaj, wyczyszczę Karola, bo ta książka wędruje do Ciebie. Pożyczę Ci ją.
O, super.
Jakub Szamałek, polski pisarz, słuchajcie, to jest chłopak, który, uwaga, pisarz, scenarzysta, absolwent Oksfordu, doktor archeologii śródziemnomorskiej, także i w ogóle, słuchajcie, otrzymał mnóstwo nagród już za swoje książki. No, taki pan, powiem Wam, no, sporo osiągnął. 86 rocznik twój, Karola? Nie, przepraszam. Żartowałam, no.
No jak to?
Żartowałam, no. <laughs>
Młodsza jestem i to dużo.
No, ale nie, wasz bardzo dobry pan jest rocznik. Słuchajcie, książka.
Ja to przeczytam, bo to jest idealne streszczenie. Na jednej z warszawskich ulic dochodzi do wypadku. Ginie Ryszard Buczek, aktor prowadzący popularny program dla dzieci. Wszystko wskazuje na to, że stracił kontrolę nad pojazdem. Julia Wójcicka, dziennikarka plotkarskiego portalu w stylu, umówmy się, pudelek, ma jednak podstawy sądzić, że ktoś pomógł celebrycie odejść z tego świata. I ta dziewczyna zaczyna prowadzić śledztwo na swoją rękę i szybko się przekonuje, że prawda o śmierci telewizyjnego gwiazdora jest bardziej przerażająca, niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić. Słuchajcie. Książka mnie tak wciągnęła, tak mnie wciągnęła. Nie jest to najnowsza książka. Ona jest chyba z poprzedniego w ogóle roku. Serio, na pewno nie jest najnowsza, ale najnowsza wyszła właśnie teraz. Drugi tom, który brzmi Kimkolwiek jesteś. Miał premierę dokładnie niedawno, 16 października. I za ten drugi tom zabieram się już w ten weekend. Natomiast ta książka, komu ją polecam? Polecam na pewno na jesienne wieczory, polecam szczególnie warszawiakom, bo tutaj jest dużo takich warszawskich odniesień. Bardzo dużo właśnie takich podobieństw. Jest jedna straszna rzecz w tej książce. Strasznie, znaczy przerażająca, nie straszna. Coś się wydarzyło ostatnimi miesiącami, pewne takie bardzo złe zdarzenie dla pewnego pana. Zaczęto mówić o tym głośno i w tej książce to zdarzenie też jest na przykładzie pana tego właśnie Ryszarda Buczka. Nie zdradziłam za dużo, Karola? Nie skumałaś, to dobrze.
Nie, nie.
A jak ja to czytałam, a to wszystko wyszło na jaw w tym czasie, kiedy ja to czytałam, to było dla mnie mega przerażające. Ja Wam nie powiem, o co chodzi, bo musicie przeczytać. To jest w tej książce. Przerażające. Dużo właśnie warszawskich odniesień do miejsc w Warszawie, ulic. Właśnie dużo takich plotkarskich, pudelskich zagrywek <laughs> pudelkowych. Jeny, to jest tak świetna książka, że Karola, teraz Tobie ją wręczam.
Ja z chęcią przeczytam, ja to lubię takie książki.
Z chęcią przeczytasz. Ja się zabieram za drugi tom, który właśnie się pojawił, Kimkolwiek jesteś, Ukryta sieć. Jakub Szamałek, zapamiętajcie to nazwisko, jeśli przypadkiem jeszcze nie znacie. Genialny pisarz, genialna książka. Tak było. A ja naprawdę nie mam czasu tak w ciągu roku czytać książki. Ja czytam właśnie w święta, w długi majowy weekend, w wakacje, wtedy nadrabiam te książki. A tak w ciągu roku nie. A to jest książka, którą właśnie przeczytałam w ciągu roku. Genialna, z polecenia mojej przyjaciółki i ja też Wam polecam. To jest druga rzecz. Idziemy dalej, idziemy dalej i no wiecie, ja to jestem jednak nos. Muszę mieć zapachy. A jeśli zapachy, to Jo Malone, ale już nie perfumy. Coś jednak dla mnie dużo, może nie ważniejsze, ale równie ważne. Zapachy do domu. I słuchajcie, Absolutnie zjawiskowa. W ogóle uwielbiam otwierać pudełka z Jo Malone, bo oni zawsze pryskają to perfumami i to tak pięknie pachnie. Świeca. Świeca Jo Malone to jest moja chyba trzecia z kolei. Świeca, no która, <laughs> świece Jo Malone, słuchajcie, są takie, że jak zapalicie ją w domu na 20 minut, to cała wielka powierzchnia, mój salon, kuchnia, łazienka, wszystko jest w tym zapachu. I wystarczy zgasić. I ten zapach się unosi przez następne minuty. Absolutnie pięknie. W ogóle te opakowania są takie piękne tych świec. Ja teraz tam powąchać. Karoli, no zobacz, Karola, jak to pachnie. No to jest po prostu... Nie będziemy tutaj zapalać jej, żeby nie podpalić naszych pięknych ozdób.
Piękne.
<laughs> Słuchajcie, jak w takim lesie.
Jak w takim lesie.
To jest akurat Wood Sage and Sea Salt, to jedne z moich ulubionych perfum, ale po prostu, och jejku, jak w lesie. Absolutnie genialny pomysł na prezent dla każdego. Ja bym się ucieszyła z takiej świecy, bo te świece, słuchajcie, ja nieśmiało mogę powiedzieć, że to są lepsze świece niż świece słynnej marki Diptyque. Dłużej się palą, może tak zdejmę, dłużej, pięknie właśnie ten zapach się unosi. No i w ogóle jeśli właśnie potrzebujecie jakiś taki prezent dla mega ważnej cioci czy kogokolwiek, to te opakowania, jeszcze zawsze do tego jest taka piękna wstążeczka, no ślicznie to wygląda, naprawdę generalnie to jest super sprawa. 20 minut i macie wielką powierzchnię mieszkania całą w tym zapachu. Drogie są to świece, bo tak od 125 zł dostępne są w perfumeriach Douglas, ale nie porównacie żadnej innej świecy, która tak długo, mocno, intensywnie pachnie i nie wypalają się szybko. To jest ważne. Ja je oszczędzam też zresztą naprawdę 20 minut wieczorem. Jak przychodzę właśnie, zapalam i później ten zapach się unosi. Absolutnie polecam Jo Malone, w ogóle całą markę. Marka jest, o Jezu, cudowna. Ale żeby było zachować równowagę, bo jest to produkt drogi, pomyślałam, że powiem Wam o takim jednym moim odkryciu za kilkanaście złotych. O czymś, co bardzo, bardzo trudno dostać w Rossmannie, a udało mi się w trzecim Rossmannie dostać. Nie ma tego online, jest to wykupione. Słuchajcie, jest to zapach do domu w formie, no takiej wiecie, czyli patyczki wkładacie do tego flakonu. Wanilia burbońska. Słuchajcie, zapach, który kupicie tylko właśnie, bo to jest Domol, czyli zapach rossmanowy, kupicie tylko w Rossmannie, który pięknie pachnie, ale na bardzo, bardzo, w bardzo, bardzo małym pomieszczeniu. Czyli jak postawicie sobie, nie wiem, w kuchni, czy nie wiem, w salonie, to w ogóle nie będzie czuć tego zapachu. Ten zapach stawia się najlepiej w... O, czekajcie jeszcze to. Najlepiej w toalecie, kiedy jest mała toaleta i jak gdyby małe pomieszczenie. I to, słuchajcie, tak pięknie pachnie. Zaraz Wam tutaj pokażę, może dwiema.
Wygląda to, no nie jest to high design, ale też kosztuje tylko 13 zł. I jest to zapach Karola, wanilia właśnie burbońska, powąchaj. Ty nie lubisz wanilii. Karola się skrzywiła.
To jest zapach mojej mamy, nie, nie dla mnie.
Zapomniałam. Uwielbiam wanilię. I słuchajcie, stawiacie coś takiego w toalecie i w takiej małej toalecie ten zapach będzie pachniał bardzo miło. Ja lubię wanilię. I ten zapach mi się też tak kojarzy właśnie z otuleniem, z ciepłem. I teraz uwaga, z tej marki są też inne zapachy. To ich w ogóle nie kupujcie, bo one w ogóle nie pachną. Jeśli lubicie wanilię, to skuście się na ten konkretny właśnie Bourbon Vanille, bo ten pachnie. Te inne to w ogóle nie pachną z tej samej marki, jakieś tam próbowałam kwiatowe. Kojarzy mi się ten zapach z zapachem fajki, którą mój tata palił, jak byłam malutka. Tak, miał takie przyzwyczajenie, miał taką prawdziwą fajkę i palił. I ten zapach jest taki też właśnie, no jak ktoś nie lubi wanilii, tak jak Karola, to absolutnie nie, ale jeżeli ktoś lubi wanilię, to do małego pomieszczenia, do toalety idealnie będzie pasowało. A na większe zasięgi to jak najbardziej Jo Malone. Co Cię zainteresowało dzisiaj, Karola, coś? Bo już kończę właśnie.
W sumie książka, perfumy, no i ta świeczka pięknie pachnie.
Cudownie, no to bardzo się cieszę. Dajcie znać, jakie są Wasze umilacze, macie coś sprawdzonego, może coś dobrego, smacznego. Ja jestem bardzo ciekawa. Dajcie znać w komentarzach, jakie macie jesienne umilacze, a ja już się żegnam na dziś. Dziękuję bardzo, jak się podobało, to łapka w górę i suby są dla mnie bardzo ważne, więc subskrybujcie. Pa!